Sole? Sole. Si. Miło mi. Nie wiedziałem, że macie imprezę. Urodziny mojego syna. Ona już mi wspomniała. Moja matka. Właśnie. Kim jesteś? Fernan. Kolega. Przejdę kiedy indziej, nie chcę przeszkadzać. Kolega Angela. Otrzymek. właśnie. Chciałbym Ci podziękować i powiedzieć, że mi oddasz. Tak. Proszę. Właściwie to połowa. Resztę oddam pewnie za tydzień, najpóźniej za dwa. Chcesz wejść? Do środka? Tak. Napij się czegoś. To urodziny Twojego syna. Nie mam tu czego szukać. Co z tego? Skoro nalegasz, to wejdę. Czego się napijesz? Może piwa? Dobrze.